Pierwszego września w Berlinie Hitler czekał na raport o odzyskaniu całego niemieckiego Gdańska. Był wściekły, że Westerplatte wciąż się broni. Führer nie mógł ścierpieć, że Polska miała ważne uprawnienia wobec wolnego miasta Gdańsk. Uważał, że to symbol nieudolności niemieckich polityków. dwudziestego piątego sierpnia z kurtuazyjną wizytą wpłynął do Gdańska szkoleniowy pancernik Schleswig-Holstein. Witany hucznie pod pokładem miał ukrytych żołnierzy przygotowanych do zdobycia Westerplatte, polskiej składnicy wojskowej. Pierwszego września Polskę zalały pancerne kolumny Niemców, przełamując obronę we wszystkich ważniejszych punktach. Z powietrza uderzyło ponad dwa tysiące samolotów Luftwaffe. Broniące się Westerplatte było symbolem oporu.
Na Westerplatte nie było żadnych umocnień. Ceglane ściany wartowni mogły jedynie osłonić załogę żołnierzy przed pociskami karabinowymi, przed wybuchami pocisków artyleryjskich, zwłaszcza dużego kalibru, sto pięćdziesiąt milimetrów, dwieście osiemdziesiąt milimetrów, a takie wystrzeliwał pancernik Schleswig-Holstein, nie dawały żadnej osłony. A jednak Westerplatte, ostrzeliwane z morza, bombardowane z powietrza, wytrzymało siedem dni. Siedem dni piekła znieśli polscy żołnierze. Kilka miesięcy później, gdy Niemcy uderzyli na zachód w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, potężna belgijska twierdza Eben-Emael, ukryta dwadzieścia pięć metrów pod ziemią, gdzie żołnierzy chroniły żelbetowe stropy i żelbetowe ściany o grubości dwa i pół metra, broniła się tylko przez półtorej doby. Po półtorej doby ośmiuset żołnierzy belgijskich wyszło z rękami do góry, aby poddać się osiemdziesięciu niemieckim komandosom, którzy wylądowali na terenie tej twierdzy i potrzebowali tylko półtorej doby, żeby zdobyć tę gigantyczną, niezdobytą twierdzę. Westerplatte odpierało ataki dwóch, dwóch i pół tysiąca, może więcej żołnierzy niemieckich. I trwało, i broniło się przez siedem dni. Ilu żołnierzy liczyła ta bohaterska załoga polskiej składnicy tranzytowej na Westerplatte?